Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza i dziś będziemy zadawać kartom pytanie, czego się nie spodziewasz w przeciągu najbliższych 2 tygodni. Tutaj zarówno chodzi o kwestie pozytywne, jak i negatywne. Zobaczymy, co karty tu nam pokazują, przed czym ostrzegają. Także proszę, żebyście wybrali talię kart, która najbardziej do Was przemawia. Z tej talii będziecie mieć czytanie. Tutaj od strony lewej mamy talię numer 1, numer 2 i numer 3. Także daję Wam chwileczkę, żebyście wybrali swoją talię i zaraz zaczynamy. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją talię, to teraz zaczynamy od talii numer 1. Zobaczymy, czego nie spodziewają się osoby, które wybrały talię numer 1 w przeciągu najbliższych 2 tygodni. Czego te osoby się nie spodziewają? Co może się wydarzyć w ich życiu w przeciągu najbliższych 2 tygodni? Ok, moje takie pierwsze skojarzenie, jeżeli chodzi o te karty, tutaj może wyjść jakaś ciąża, coś nowego, nowy początek. I tutaj może takie pierwsze skojarzenie, że dla niektórych <laughs> z Was kobiety może okazać się, że jesteście w ciąży. Druga taka historia, jaka tutaj się może wydarzyć, tu na przykład jeżeli chodzi o mężczyzn, macie szansę poznać jakąś kobietę, która może być od Was dużo młodsza, kobietę, która w jakiś sposób Was zafascynuje swoją osobowością, swoim wyglądem. I też taka trzecia historia, jaka się może tutaj ogólnie wydarzyć. Możecie w przeciągu najbliższych 2 tygodni możecie wejść w jakiś nowy projekt, w coś, czego tak naprawdę nigdy w życiu wcześniej nie robiliście i to coś może się okazać dla Was tym czymś, w którym będziecie się czuć bardzo dobrze. Ewidentnie to będzie jakaś nowa droga, nowy kierunek, ale Wy będziecie się czuć w tej kwestii, nie wiem, w tej branży, w tej dziedzinie, możecie się czuć bardzo, bardzo dobrze.
Także to są takie moje trzy skojarzenia, jeżeli chodzi akurat o te karty. W każdym bądź razie spodziewajcie się naprawdę czegoś nowego, a raczej miłego, no chyba że któraś z pań nie ma ochoty na nowe dziecko, także tutaj proszę uważać, ale ewidentnie w przeciągu dwóch najbliższych tygodni ma szansę spotkać się coś miłego. Także to tyle, jeżeli chodzi o pierwszą talię kart. Teraz sprawdzamy drugą talię kart. Czego mogą się spodziewać osoby w ciągu najbliższych 2 tygodni, które wybrały drugą talię kart? Karty pokażcie mi, czego mogą się spodziewać osoby w przeciągu najbliższych 2 tygodni. Osoby, które wybrały drugą talię kart. Czego te osoby mogą się spodziewać? Ok, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały tą talię kart, tutaj mam wrażenie, że powrócą jakieś problemy z przeszłości, jakieś, nie wiem, konflikty, wyjdą na jaw jakieś oszustwa, jakieś niedomówienia, coś, co nie do końca jeszcze zostało skończone. Także w przeciągu najbliższych 2 miesięcy wyjdą, że tak powiem, stare brudy. Na nowo to powróci. Także tutaj akurat nie ma zbyt pozytywnych kart, chociaż zawsze jest tak, jeżeli karty przeważnie nas ostrzegają przed czymś, także jeżeli na obecną chwilę wiesz na ten moment, że mogą powrócić stare jakieś niedokończone tematy, to już mniej więcej możesz się na to w jakiś sposób, przynajmniej psychicznym, przygotować. Także tutaj, kochani, powracają sprawy z przeszłości, sprawy, które niekoniecznie są dla Was pozytywne. Tu też może być taka sytuacja, że jakaś osoba, która powróci, nie będzie do końca szczera w stosunku Was, także też uważajcie na powroty, czy to dawnych miłości, czy może dawnych kolegów, koleżanek, bo osoba, która do Was wróci, bądź sytuacja, która do Was wróci, niekoniecznie będzie dla Was pozytywna i szczera. Także to tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart. To teraz sprawdzamy trzecią talię kart. A czego się nie spodziewają osoby, które wybrały trzecią talię kart w przeciągu najbliższych 2 miesięcy, 2 tygodni? Czego się nie spodziewają osoby, które wybrały trzecią talię kart w przeciągu najbliższych 2 tygodni?
2 tygodnie. Czego się nie spodziewają osoby, które wybrały trzecią talię kart? Ok, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, tutaj bardzo pozytywne karty, bardzo miłe karty. U Was będziecie mieć powody do świętowania, do radości, do, nie wiem, do miłych chwil, do spędzenia miłych chwil z rodziną. Także jeżeli w aktualnej sytuacji macie dość napięte stosunki, nie wiem, czy to w rodzinie, czy to z partnerem, to ewidentnie te stosunki, te relacje powrócą do tych bardzo pozytywnych. I tutaj też mam wrażenie, że może być taka sytuacja, że pewne tajemnice tak jakby miały wypłynąć na wierzch, ale mimo wszystko, że nawet jak się dowiecie czegoś, co było skrywane, to będzie bardzo pozytywna wiadomość dla Was. Także najbliższe 2 tygodnie będą dla Was na pewno pozytywnymi dniami, w których będzie się być może bardzo dużo działo, ale tych takich pozytywnych wydarzeń. Także tu też są bardzo, bardzo fajne karty. Mam wrażenie, że to tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart. Także, kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!